Jest to pierwszy przypadek, gdzie mamy dowód.
Chodzi o ten film zamieszczony w sieci 10 listopada. Autor filmu nagrał odbiór odpadów przez pracowników spółki Altvater na osiedlu przy ulicy Rydygiera. Na filmie widać, jak do jednokomorowej śmieciarki wrzucane są odpady zmieszane i segregowane.
No i teraz jest pojemnik niebieski, który ma klapę też zamkniętą, tak? I żółty miał też zamkniętą klapę. Czyli trudno jest powiedzieć, czy oni do tego zaglądali, no.
Prezes Altvatera w Pile został wezwany do PRGOK na rozmowę w celu wyjaśnienia tej sytuacji. Dariusz Mikołajczyk tłumaczył, że niestety często w pojemnikach na śmieci zmieszane znajdują się takie, których nie powinno tam w ogóle być. I takie odpady muszą trafić do śmieciarki razem z odpadami zmieszanymi. W takich sytuacjach pracownicy Altvatera mają do tego prawo, ale
Ale popełnili jeden kardynalny błąd. Tak mogą zrobić w szczególnych przypadkach, ale musi być z tego dokumentacja zdjęciowa. Powinni zrobić zdjęcie.
którego tym razem zabrakło. Jego jakość bowiem nie pozwala rozstrzygnąć, czy faktycznie taka sytuacja miała wtedy miejsce. Prezes postanowił więc jako dowód pokazać zdjęcia zrobione w tym miejscu kilka dni później, bowiem jego zdaniem taka sytuacja ma niestety miejsce w naszym mieście bardzo często.
Notorycznie sytuacje zdarzają się takie, że pojemniki są nie przepełnione odpadami selektywnymi, tylko odpadami innego typu, które wymagają całkiem innej procedury unieszkodliwiania, droższej również dla nas.
Niestety z powodu braku zdjęcia przewodniczący związku na najbliższym zarządzie przedłożył uchwałę ukarania zakładu zajmującego się oczyszczaniem miasta. Jeśli decyzja będzie pozytywna, to zgodnie z zapisami umowy na firmę zostanie nałożona kara w wysokości 1000 zł. To jednak nie wszystko.
Ale jest jeszcze kara, która może być również zastosowana i wynika z ustawy o utrzymaniu czystości. I ta kara już jest bardziej bolesna, bo ona jest zawarta w widełkach między 10 a 50 tysięcy złotych.
Prezes Altvatera zapowiada, że wszyscy pracownicy odpowiedzialni za odbiór odpadów zostaną wyposażeni w telefony z lepszej jakości aparatem, aby uniknąć niejasnych sytuacji w przyszłości. Problem jest jednak bardziej złożony. Dzisiaj rano przyjechaliśmy w to samo miejsce z przedstawicielami Altvatera i PRGOK. Pobieżna kontrola wykazała, że tym razem w pojemnikach na śmieci segregowane jest to, co powinno się tam znaleźć. Oprócz styropianu i folii, które nie powinny być zmieszane z makulaturą. Gdy stopień zmieszania odpadów jest większy, muszą one trafić do śmieciarki na odpady zmieszane.
Dlatego, że musiałby być jeszcze na przykład wyposażony w jakąś płachtę, powiedzmy 2 metry na 2 metry, 3 czy 3 metry na 3 metry, żeby to z pojemnika wysypać, przesortować, powrzucać, zebrać znowu to do pojemnika, które się nadaje do wywózki, przykładowo papier, tak?
Co zdaniem firmy jest niewykonalne, chociażby przez sam czas na to potrzebny. A to nie jedyny problem. Świadomość mieszkańców na temat segregacji wciąż jest niewielka, a po wprowadzeniu ustawy śmieciowej w mieście wcale nie jest czyściej. Mieszkańcy często narzekają na przepełnione pojemniki.
Znaczy nie są w terminie wywożone śmieci.
Przyjeżdżają albo za rzadko. Te pojemniki są <clears throat> przepełnione.
albo praktycznie ludzie też wrzucają różne odpady, które nie powinny się znaleźć w tych pojemnikach.
Przepełnione pojemniki w zabudowie wysokiej to zdaniem przewodniczącego związku często wina polityki spółdzielni mieszkaniowych, które nie godzą się na dostawianie większej ilości kubłów. Z taką argumentacją jednak nie zgadza się Lucjan Szutkowski.
Wyobraża pan sobie taką sytuację, że wokół, powiedzmy, śmietnika, który jest zabudowany, stoi dodatkowych 20 kubów? To jest jakiś nonsens.
Pile wywóz nawet raz dziennie jest niewystarczający. Wcześniej przed powstaniem związku spółdzielnie miały odrębne umowy z altvaterem i jak zaznacza prezes, nie było takiego problemu. Po prostu trzeba zwiększyć częstotliwość odbioru odpadów.
Wypracowany kiedyś model, do którego się dostosowaliśmy z częstotliwością, jak również miejscami gromadzenia śmieci, wybudowaliśmy kilkadziesiąt, myślę, że gustownych altan śmietnikowych. Mieliśmy rozwiązanie, a dzisiaj próbuje nam się jakąś protezę.
Tymczasem, zgodnie z wymogami narzuconymi przez Unię Europejską, do 2020 roku przynajmniej 50% odpadów powinno być segregowane. Na gminy, które z tego obowiązku się nie wywiązały, nałożone zostaną kary finansowe.